To coś pokazuje.
Rację, ale przecież żaden z dziennikarzy nie powiedział panu y, posłowi Mentzenowi, panie pośle, niech pan powie o Jarosławie Kaczyńskim, że to jest polityczny gangster. Dlaczego pan Mentzen powiedział o panu Kaczyńskim, że to jest polityczny gangster?
I, i nie w tym jest problem jeszcze.
Myślę, że dlatego, że ma właśnie taką opinię i uważa za stosowne podzielić się tą opinią ze swoimi sympatykami, z naszymi wyborcami.
A pan się z nią zgadza, czy nie? Pan się z nią zgadza?
Ja uważam, że to jest problem z wypowiedziami metaforycznymi. To znaczy, to jest wypowiedź metaforyczna i ona... Sens tej wypowiedzi jest taki, że Jarosław Kaczyński uprawia politykę bardzo twardo i w wielu sytuacjach nieetycznie. Ja uważam, że sens tej wypowiedzi jest zasadniczo zgodny z prawdą. Natomiast to skojarzenie z warstwą kryminalną życia społecznego kogoś, kto jest liderem partii cieszącej się zaufaniem pewnej części społeczeństwa, jest czymś kontrowersyjnym. Więc jest to powiedzenie jakiejś prawdy w sposób nie wprost, prowokacyjny, trochę literacki. Ja osobiście wolę precyzję wypowiedzi, ale no widać, jakby każdy ma swoje upodobania, tak?
Ale nie odcina się pan od tej wypowiedzi.